Kiedy w 1996 roku w kwietniu pan Izrael Singer, sekretarz ówczesny Światowego Kongresu Żydów, powiedział, że jeżeli Polska nie zadośćuczyni tym majątkowym roszczeniom żydowskim, a to były roszczenia wysuwane przez organizacje takie, które się zajmują komercjalizowaniem Holokaustu, właśnie między innymi Światowy Kongres Żydów, to będzie upokarzana na arenie międzynarodowej. Uznałem to za wypowiedzenie nie tyle państwu polskiemu, co narodowi polskiemu wojny psychologicznej, w której stawką jest reputacja międzynarodowa naszego narodu, i poczułem się stroną wojującą. A ja, jeśli ktoś Polsce wypowiada wojnę, to ja go uważam za wroga Polski, a z wrogami Polski to ja się nie cackam.
W Stanach Zjednoczonych nadal w sondażach większość ludzi twierdzi, że Józef Stalin, wujek Joe, to był bardzo fajny facet i oni nic nie wiedzą o żadnych gułagach, oni nic nie wiedzą o żadnym wielkim głodzie.
Smuggled to Warsaw Ghetto and Polish Death Camp, czyli do polskiego obozu śmierci. Trudno nam wytłumaczyć, co się tak na dobrą sprawę stało.
To znaczy nałożenia na Polskę haraczu w szacunkowej wysokości 60-65 miliardów dolarów. Ten szacunek potwierdził nie tak dawno były ambasador Izraela w Warszawie, pan Szewach Weiss. Ta operacja nie może się dokonać bez kolaboracji polskich władz konstytucyjnych. Dlaczego? Dlatego, że nie ma podstawy prawnej. Problem polega na tym, że ani Izrael, ani te organizacje przemysłu Holokaustu nie mają żadnej podstawy prawnej do tego, żeby takie pieniądze z Polski wydrzeć. Taką podstawę prawną muszą dopiero stworzyć konstytucyjne władze polskie. I w tym kierunku idą naciski. Nie tyle może podstawę prawną, to za dużo powiedziane, pozory legalności. Była wizyta delegacji rządu polskiego in corpore w Izraelu w lutym tego roku. Cały rząd tam pojechał. Cały, w komplecie, 55-osobowa delegacja. Nie ukazał się żaden komunikat z tej wizyty. To znaczy, że uradzono coś, o czym nie można jeszcze nam powiedzieć. Na nas zostanie przerzucona materialna odpowiedzialność za niemieckie zbrodnie. Niemcy mogą forsować na terenie Unii Europejskiej jakieś rozwiązania prawne, które wejdą w życie we wszystkich krajach członkowskich, a w Niemczech nie wejdą. I to jest dowód, że Niemcy zachowują suwerenność polityczną w odróżnieniu od wszystkich innych krajów członkowskich, które okazały się głupsze.
To znaczy, że to Niemcy będą i są i będą kierownikiem politycznym Unii Europejskiej.
Błękitna flaga z 12 złotymi gwiazdami symbolizującymi 12 pokoleń Izraela.
Ojczyzna jest depozytem przodków. Moi rodzice składali się na tę ojczyznę, moi dziadowie i wcześniejsze pokolenia. I jeżeli mam ich uszanować, to nie tylko stawiając świeczkę na grobie, ale kontynuując pewne dzieło. Hymn polski, proszę Państwa, jest wpisany do konstytucji, a zatem jest zachowaniem konstytucyjnym. Odbieranie szablą, co nam wzięła obca przemoc. No na przykład Wilno i Lwów. Rdzennie polskie ziemie i polska własność. Szczególnie Lwów, całkowicie przez Polaków zbudowany przez 600 lat.
W 2000 roku niemiecki kanclerz Schröder powiedział, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca. No to jak okres niemieckiej pokuty dobiegł końca, to trzeba znaleźć następnego pokutnika, no bo ja. Rozumiecie Państwo? Inaczej świat by mógł sobie pomyśleć, że te wszystkie ofiary II wojny światowej to umarły śmiercią naturalną, a to by Izrael pozbawiło niezwykle lukratywnego statusu ofiary, z którego on ciągnie rentę przecież od kilkudziesięciu lat. Niemcy wydoił na 100 miliardów marek, nie licząc łodzi podwodnych, które dostawał za darmo, prawda? Z pełnym wyposażeniem. No to trzeba w takiej sytuacji trzeba znaleźć winowajcę zastępczego. No i Polska została wytypowana na winowajcę zastępczego. Zwróćcie Państwo uwagę na pewną ewolucję, bo to wystarczy tak tylko, ja tu nie żadnych tajemnic, ja nie znam żadnych tajemnic, tylko wystarczy powiązać pewne fakty. Na początku lat 90. wobec społeczeństwa polskiego był podnoszony zarzut bierności, że się Polacy zachowali biernie w obliczu Holokaustu. No nikt co prawda nie powiedział, co właściwie mieliby zrobić, bo no, równie dobrze można by Żydom postawić zarzut, że nic nie zrobili, nie kiwnęli palcem, żeby uratować 3 miliony Polaków od śmierci, prawda? Bo też można to odwrócić, a no wy też żeście nic nie zrobili, prawda? W 2000 roku poszliśmy krok dalej. Już nie tam, że biernie, już żeśmy współdziałali. Jedwabne to był ten punkt zwrotny. Już było eskalacja duża, współdziałanie. A Gross to już nie jest współdziałanie, tylko żadne współ, tylko po prostu sprawstwo.
Następny krok dalej. No i w tej sytuacji, co to raz z Niemiec się zdejmuje, delikatna operacja zdejmowania z Niemiec odpowiedzialności, ale jednocześnie opinia światowa jest informowana. I to intensywnie, to Państwo sobie nie zdajecie sprawy z tej intensywności. Jest informowana, że nie można nas zostawić samopas, znaczy Polaków nie można zostawić samopas, bo znowu zrobią coś okropnego. Rozumiecie Państwo? To słówko znowu jest tu kluczowe. Znowu zaczną budować polskie obozy koncentracyjne i zmuszać w nich nazistów do mordowania Żydów. No to nikt na to nie pozwoli przecież. I to ma uzasadnić konieczność wzięcia nas pod polityczną kuratelę wtedy, kiedy ta operacja będzie robiona. Żebyśmy nawet jak podskoczymy, bo nasz naród to ma takie odruchy desperacji spóźnione już, to jak to Mackiewicz zauważył, Stanisław Czat, że tylko język polski wynalazł takie makabryczne powiedzonko marzenia ściętej głowy. To jak już przyjdzie co do czego, jak już będzie za późno, to my oczywiście jakiś desperacki odruch i wtedy trzeba będzie ten desperacki odruch stłumić, prawda? Spacyfikować. I jeżeli się to przedstawi jako wybuch organicznego polskiego antysemityzmu, a do tego właśnie opinia światowa jest im wbijana w łeb 24 godziny na dobę, że tak to jest, no to przecież świat nie będzie protestował, tylko powie, no tak, tak, no dobrze, trzeba rzeczywiście, to łobuzeria, dzicz, to trzeba ich wziąć za łeb, bo to nie można w środku Europy czegoś takiego tolerować. Taka jest perspektywa. Także nie ma wesołych oberków, to się może skończyć bardzo smutno. Tak jak Jan Chryzostom Pasek pisał, co prawda ironicznie w XVII wieku, że mości panowie, bądźmy nie jerozolimską, ale polską szlachtą. Otóż możemy mieć jerozolimską szlachtę po prostu. I tyle. No teraz się mówi, bo tu pan pyta, czy nie mamy, prawda? Któryś z panów. Teraz się mówi, że Żydów nie ma. To cóż dopiero kiedy będą, prawda?